Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, jeden z najbardziej chorych odcinków na tym kanale. Będziemy otwierać sto Luxurious Case'ów. Jest to skrzynia za czterysta dwadzieścia złotych. Skrzynie te będą otwierane, słuchajcie, na bitwach. Po jedenaście takich, słuchajcie, skrzyneczek na bitwę, trzy osoby. Przez to otwieramy trzydzieści trzy skrzyneczki Luxurious w jednej bitwie. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę kod WOWKA, to jeśli chcecie wspierać, kod dodaje wam dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start. Możecie wpłaty blikiem, kartą, skinami, giftcardami, PaySafeCard, S M S-ami, krypto i innymi. Ja zaczynam, słuchajcie, ja zaczynam ten odcinek. Proszę, trzymajmy za to kciuki. Sprzedałem praktycznie wszystko, co tylko miałem, żeby zorganizować ten odcinek. Jeśli to nam nie pójdzie, no to będziemy, słuchajcie, sobie robić od dziesięciu złotych do kosy. Może siądzie, może siądzie. Dobra, zaczynamy to. To są nasze, słuchajcie, momenty. To są nasze momenty. Niestety nie z dobrym początkiem, ale wiadomo, może wszystko się rozkręcić, tylko coś nie ma chyba ochoty na rozkręcanie. No przeciwnicy tutaj rzucają troszeczkę lepiej niż ja, nie ma co się oszukiwać. No ja jestem aktualnie najgorszy, no ale mam jeszcze siedem.
Aby wygrać Paysafe Carda, napisz ciekawy komentarz.
Skrzyneczek do przodu, które mogą tutaj podziałać i to naprawdę dużo, bo czekajcie, to są skiny, które kryją się naprawdę, no ale nie chcą, nie chcą, totalnie dla mnie nie chcą wypaść. No ale będą czy nie? No mamy P dwieście pięćdziesiąt, które jest za sto dziewięćdziesiąt siedem złotych w tym stanie. Dobra, Print Stream, ale to jest Uspik, więc to też nic nie jest jakiegoś, co nam może pomóc wygrać tą bitwę. Kolejne tutaj trzysta z kawałkiem. Luxurious, proszę cię, no patrzcie, co się dzieje. Przeciwnicy naprawdę mają dużo, dużo, dużo szczęścia. Po mojej stronie go nie ma, chyba że no spoko kałaszek, ale za późno i za mało. dziesięć koła było do wygrania w tej oto bitwie. Ja wiem, że będą bitwy mocniejsze zdecydowanie w tym odcinku. Nie ma co się oszukiwać, będą, słuchajcie, będą. Znaczy ja tak obstawiam, no nie? Patrząc na to, ile, słuchajcie, otwieramy skrzyneczek Luxuriusów, Asimo wpada na sam start. Ile otwieramy tych Luxuriusów i są, słuchajcie, łącznie trzy osoby w bitwie, więc tutaj naprawdę muszą być wyniki. Innych opcji ja tutaj nie widzę, więc zaczynamy w miarę dobrze, ale chyba zostajemy już przegonieni przez Print Streama, który jest minimal wear za tysiąc trzysta. Chora cena za tego skina, naprawdę chora cena za tego skina. Uspik niestety też Print Stream, ale niestety dużo, dużo tańszy.
Mm, Digelek tutaj też nam nie pomoże niestety. Może będzie, słuchajcie. Dobra, jest Print Stream, proszę, też taki, no pięćset czterdzieści dwa, niestety jest to Battle Skirt, nie jest to taki stan, jaki wypadł dla przeciwnika. Asimov, no tutaj osiemset trzydzieści dwa, dwa, no i mam drugie miejsce aktualnie, wszystko jest do zrobienia, dobra, jest, słuchajcie, prowadzenie. Tak, dobra, mamy prowadzenie, jeszcze trzy Luxuriusy, słuchajcie, trzy Luxuriusy, Print Stream, proszę, ten fajny. No jest w miarę, okej, jest lepszy niż ten Battle Skirt na pewno. Idziemy, słuchajcie, idziemy po zwycięstwo. Innej opcji nie ma. Dobra, ej, jestem naprawdę na fajnym prowadzeniu. Czy to jest, słuchajcie, zwycięstwo w tym momencie? Słuchajcie, wygrywamy tą oto bitwę. Jest cudownie, jest cudownie, dobra. Mamy, słuchajcie, jest pierwsze zwycięstwo, więc jeszcze nie jesteśmy zabezpieczeni, ale jeden win to już jest naprawdę dużo. Teraz kolejny win może nam pomóc naprawdę. Dobra, dobijamy do tych stu skrzyneczek. Ponad stu będzie, ponad stuwa będzie, bo dajemy dwanaście plus dwanaście, to słuchajcie, macie dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć skrzyneczek, więc nie ma trzydziestu, jak było, trzy, dodaliśmy trzy skrzynki w teorii, czyli sto dwie, sto dwie. Okej, sto dwie łącznie w tym, ej, nie mam wystarczająco na koncie, czekajcie, dobra, jedenaście <laughs> jednak, nie stać mnie, dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć, ale będzie sto. Tyle dam sto, bo fajnie wygląda, a to jedną skrzyneczkę mi wybaczycie. No, musicie, musicie. Ja jestem tu, słuchajcie, naprawdę dobrze nastawiony, więc niech C S G O Skins nas nie zawiedzie, proszę. Niech to będzie te zwycięstwo przełamujące szale naszego nieszczęścia z poprzednich odcinków, w które naprawdę nam nie szły dobrze, no totalnie nie szły dobrze. Tutaj mamy bardzo dobry początek, który daje nam fajną przewagę już na samym starcie. Mamy pięćset złotych przewagi, którą chyba tracimy w tym właśnie momencie. Jasne, że tak jest, trzysta złotych przewagi przeciwnika nade mną. Idziemy dalej, ma Print Streama siedemset trzydzieści trzy. Całe szczęście, że chociaż to nie jest ten Print Stream e, dużo mocniejszy. Dobra, mamy rękawice, pięćset wpada, ale nadal przeciwnik ma przewagę, ma przewagę. E, Wpada koska dla drugiego przeciwnika, ale on jest naprawdę daleko od nas, więc nie wprowadza tutaj aktualnie żadnego zagrożenia. Mm, idziemy dalej. Mm, nic ciekawego się nie wydarzyło w tym momencie. Czy będzie? Ja naprawdę czekam, żeby tutaj teraz coś kozackiego, coś pięknego. Tylko dla mnie. Proszę cię, C S G O Skins, proszę cię, mamy Digla, ale to nie jest ten drogi, to nie jest ten bardzo drogi. Dwie ostatnie skrzynie, żeby cokolwiek odmienić. Są jeszcze szanse. Czy to jest, słuchajcie, moment, kiedy wychodzimy na prowadzenie? Jasne, że tak, wyszliśmy na prowadzenie. Czy wygrywamy tą oto bitwę? Tak, tak jest, tak jest, będzie win. Jest, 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 udało się, udało się. Jest, jest.
Jest, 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 jest. Siedzi, słuchajcie, pięknie, pięknie siedzi. Udało się, udało się dwie bitwy, słuchajcie, z trzech. Udało się nam wygrać. Jest to cudowny moment, słuchajcie, jest to cudowny moment. Mm, udało się, udało się w końcu. No tyle odcinków, w którym byliśmy na minus. Mm, przebijamy tą szalę, słuchajcie, porażek i idziemy tylko do przodu. Ryzykowałem naprawdę dużo, posprzedawałem tyle skinów, no nie miałem praktycznie już nic, no ale udało się, warto było. E, ja jeszcze na event sobie wbiję, mamy te dwa, dwadzieścia cztery tysiące punktów, więc chętnie, słuchajcie, jeszcze sobie to rozmienimy. Na evencie zobaczymy, e, co tutaj z tego nam wpadnie. pięćdziesiąt złotych dodatkowo, można też ustrzelić sobie. Śmigus Dingus jest naprawdę blisko, więc my tutaj strzelamy. Nie mamy ammo niestety. Można też płacać tutaj. Ej, zrobimy może jeszcze jakąś dodatkową bitwę, czy nie? Ej, zróbmy, no to nie zostawiajmy tych osiemdziesięciu dwóch złotych, bo za osiemdziesiąt dwa złote, czekajcie, i będzie spoko skrzyneczka. Mm, kurczę, brakuje, ale dobra, mamy dwa procent Marble Fade, cztery osoby, taka jedna skrzyneczka, taki e, strzał, powiedzmy, nazwijmy to bitwę, więc cztery osoby, słuchajcie, zobaczymy, czy ktoś zdobędzie Marble Fade'a, czy będzie ich więcej e, niż jeden. Zobaczmy, jestem ciekawy. Jest dwa procent, jest dwa procent, więc możliwość zawsze jest, że to faktycznie by, słuchajcie, komuś wypadło. No i czy wypada? No niestety nikomu nie wypada to. Dobra, ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony po tym odcinku. Chyba możemy go zakończyć, nie będziemy go przedłużać, jakichś, jakichś innych rzeczy nie będziemy e, tutaj szukać i robić. Ja jestem szczęśliwy, dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.